O, Halloween już minęło i nie ma co robić. Jestem zmęczona, ale coś bym chciała porobić. Tu jest tak nudno. Normalnie nuda, nie ma nic co robić. Chociaż, hej, <laughs> mam super pomysł. Dzieciaki, lubicie święta, prawda? Kochamy! I w galerii handlowej podobno już sprzedają choinki i dużo zabawek. To może byśmy tak poszli do galerii handlowej i kupili choinkę i może małe co nieco? Tak! No to widzimy się za 5 minut w samochodzie, dzieciaki. Dobra! No dobra, dzieciaki, jesteśmy w galerii handlowej. Jej! No dalej, dalej, wysiadajcie. Już. No szybko, chodźcie, to kupimy może jeszcze coś w Starbucksie. No już idziemy, już idziemy! Ciociu, serio, dzięki, że zabrałaś mnie i Stellę na te świąteczne zakupy. No ależ nie ma za co. I tak muszę też kupić jakąś choinkę i potem może pójdziemy do Starbucksa. Ej, ale ten renifer jest ładny, może sobie przy nim zrobimy zdjęcie. Co wy na to, dziewczyny? Tak, pewnie, ciociu. Ale jakby to zrobić, żebyśmy wszystkie się zmieściły jakby w kadrze? No bo wiecie, jedna to musi zrobić zdjęcie. Ja wiem jak. Ha? Jak? No właśnie, Mondralo, jak zamierzasz to zrobić? Spokojnie. Ja nie zamierzam, ale Miska może. He, co? Powiedziałaś moje imię? O, hej, Rollerchick, cześć! Dawaj piątkę. Haha. Słuchaj, zrobisz nam zdjęcie? Pewnie. Macie telefon, czy przysłać tobie później zdjęcie? Możesz przysłać, dobra. No dobra, mam tutaj swój telefon, tylko... No dobrze, super. To wyślę ci je później, Rolka, dobra? Mhm, pewnie. No to pa, życzę wam miłego dnia i miłych zakupów. Pa! Ja cię, siostra, ten sklep jest po prostu super. No wiem, Koral, też mi się tu podoba, zwłaszcza te drzewka są przepiękne. I ten pluszak też jest oczywiście super. No wiem. Tak. Coś jeszcze? Nie, myślę, że ta rolatka mi wystarczy. Wygląda przepysznie. No dobrze, do widzenia. Ojej. Ech. Do widzenia. Pa! Uwielbiam pracę w Starbucksie, ale jest też męcząca. I czasem bardzo, bardzo męcząca. Ale kocham te wszystkie dekoracje i inne. No zobaczcie, wygląda w tym sklepie to jak prawdziwy las. Nic nie przebije świątecznej dekoracji. Dobra, chodź może do Starbucksa, Tarla. No dobra.
Jeju, albo ta lada jest wysoka, albo ja jestem niska, albo ty jesteś niska i ja wysoka, bo ja jestem prawie twojego wzrostu, a jestem wysokości tej lady. Czyli to lada musi być wysoka i ty niska, a ja wysoka. No dobra. Witamy w Starbucksie, czy mogę coś podać? Muszę się wspiąć, przepraszam. I jeszcze popatrzę na menu. Dobrze. Co by tu wziąć? Tyle tu pysznych rzeczy, że nie wiem, co wziąć. Mamy dużo tu pysznych rzeczy. Serio? No w sumie to racja. Jeszcze się zastanowię. Dobrze. O, genialny sklep! Independent Queen, the Independent Dude. Wow! To jest najlepszy sklep w całej galerii handlowej. No. Och, ciociu, ten sklep jest super. No wiem. Szkoda, że Stella z nami nie przyszła. A, tam nieważne. Znaczy się, tak, to taka szkoda. O, różowe! <laughs> Ha, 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 ha. To może się powozimy? Mhm. To ja pierwsza się dam. No dobra, ciocia. To popchnij mnie, dobra. Wihi! Wii! I odbijam się od ściany! Jej! Aj, ciociu. Ale kupujemy coś z tego sklepu? Tak, tak, tak. Wybacz. Muszę kupić którąś z tych choinek. I oczywiście też coś tobie i Stelli za pomoc mi w zakupach. No Stella to akurat nie do końca pomaga. No może tak, ale i tak. Jesteście dla mnie bardzo ważne, więc chcę wam coś kupić. Wybierzecie sobie coś i dam wam jakoś przed Wigilią, dobrze? No dobrze. Ale to nie lepiej w grudniu przyjść? Nie, nie, nie. Bo spójrz, no bo pomyśl sobie, że w grudniu idziesz na takie zakupy, nie? No to przecież w grudniu to już wszystko będzie wykupione, bo dzieciom się tyle zabawek podoba i wszystko trzeba wcześniej kupić, żeby, no wiesz, było, a nie się skończyło. No to też racja. Ale którą choinkę by tu wybrać? Ja bym wzięła tą choinkę tutaj. No dobrze, to dawaj ją tutaj. Okej. Wezmę choinkę. Oj, ale to sztuczne. Nie szkodzi, sztuczną właśnie chciałam, żeby mogło dłużej postać. A, sprytnie. No dobrze, Rolka. Teraz możesz coś sobie wybrać. No dobra, niech no popatrzę. Tyle tu fajnych rzeczy, ciociu. Trudno się na coś zdecydować. Popatrz uważnie. Mamy dużo czasu. No niech no popatrzę. <gasps> Czy to jest to, co ja myślę? Makijaże od słynnej piosenkarki! A nie, to tylko zestaw tatuaży, ale i tak to jest od tej słynnej piosenkarki. Nie pamiętam jej imienia, ale o, muszę je mieć. Ciociu, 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 kupisz mi je, proszę. Powiedzmy, przepraszam, ale może coś tańszego. Nie do końca wiem, czy się opłaca kupować zestaw tatuaży za 250 dolarów. No dobrze, to popatrzę jeszcze. A lubisz jakieś gry? Tak, kocham Super Mario. O, nawet jest jakiś plakat z Super Mario. Oj, poprzewracałam kilka produktów, no nieważne, ale to jest plakat Super Mario z najnowszą grą Super Mario Bros. Wonder i z nie taką najnowszą grą Mario Kart 8 Deluxe. Dobrze, ciociu, chcę ten magazyn, czy plakat. Ach, nieważne, co to tam było. Na pewno tylko to? Tak, może to jest tani i zwykły prezent, ale bardzo mi się podoba i będę z niego bardzo zadowolona. No dobrze. Poza tym dla mnie największym prezentem jest to, że tu mnie i Stellę zebrałaś. Serio? Mhm. O, to słodkie. Cześć, ciociu, cześć, Rolka. Co tam porabiacie? Bo powiedzmy tylko, że nie chciało mi się stać w Starbucksie, bo były przede mną Coral Waves i Tarla, więc powiedzmy tylko, że były jak żółwie. Z pół godziny się zastanawiały, co chcą zjeść. Serio? No nie. No dobra, to właśnie ciocia nam chce kupić drobne prezenty. Serio, ciociu? Ojej, to ja już wiem, co chcę, bo nawet tutaj widziałam. Chcę ten makijaż, czy tam zestaw do tatuaży tej słynnej piosenkarki. Gdzie on jest? Rolka, przesuń się. Ciocia powiedziała, że tańszy prezent, bo też go chciałam. Ech, no tak. To wiesz, ciociu, co? Ja sobie tam coś popatrzę. Rolka, przesuń się. Ach, nie ma czegoś z Super Mario. Jeju. W sumie to jest, ale ja to już wziąłem. No nie, no czemu zawsze ty wszystko dostajesz? Ach, nieważne. P, p. Szczerze, ciociu, ostatnio zaczęłam lubić rysować i malować, więc może wezmę sobie mazaki. No pewnie. Wezmę markery Silly Sands. Na pewno, dziewczynki, nie chcecie jeszcze czegoś? Nie, nie, spokojnie.
No dobrze, to w takim razie idźmy do Starbucksa. Jej! Bo w Starbucksie się dzisiaj też w ogóle płaci, ponieważ wszyscy się chyba rozchorowali czy coś takiego. Ojej, a wszyscy się przeziębili? No, na to chyba wychodzi. Ajajajajajajaj. No to idziemy. Tymczasem w Starbucksie. No dobra, to poprosimy. Ajajajaj. Ach, pyszne. Teraz szybciutko udekorujmy to. Choinkę postawimy w miejscu foteli. I zrobimy tutaj małą świąteczną salę kinową z tych foteli, co tam stały w miejscu choinki. I teraz mini choinki do naszego pokoju, do gościnnego i może do toalety. Ojeja. Może tutaj w rogu. To nie będzie nikomu przeszkadzać. Tutaj też jedna. I jeszcze w toalecie.